Ja w środę deklarowałem u pana prezydenta Dziuby, że ten list podpiszę, ponieważ on nie rodził żadnych skutków. Podzieliłem się tymi informacjami z Radą i Rada stwierdziła jednoznacznie, bo ponieważ stanowisko z lutego Rady jest jednoznaczne. Nie będziemy dofinansowywać spółki Megres, więc nie mogłem podpisać tego listu intencyjnego, a trudno, żebym pojechał w piątek na spotkanie do marszałka i wbrew woli Radzie podpisał list intencyjny, więc ja nie czuję się w żadnym stopniu odpowiedzialny, ponieważ ja na samym początku, jak państwo też popatrzycie w prasę, deklarowałem chęć dofinansowania do naszego szpitala w Tychach, ponieważ no tam sporo mieszkańców Bierunia się leczy, chociaż sam jestem zdziwiony wynikami, że mniej więcej to jest pół na pół, że około tysiąca osób jest hospitalizowanych w Tychach w szpitalu i około 1000 w Oświęcimiu. I to są dane, które żeśmy dzisiaj otrzymali, które radnym przedstawiłem, więc ja nie czuję się w żaden sposób oficjalny. No drodzy Państwo, no jeżeli Rada zmienia zdanie, no to więc gdzieś tam najprościej jest no wszystko zwalić na burmistrza. Ja myślę, że teraz mam już możliwość podpisania aktu, czyli listu intencyjnego w sprawie dofinansowania do spółki Megres. Wcześniej miałem związane ręce, no ponieważ radni nie wyrazili zgody jakąkolwiek formy dofinansowania. To, co się dzisiaj stało, no to drodzy Państwo, to jest zmiana stanowiska Rady, tak? Wtedy nie mogłem, teraz już mogę podpisać ten list intencyjny. Były pewne negatywne opinie co do poziomu leczenia w tym szpitalu. No i statystyka to pokazała. Za 2012 rok, no niewiele, ale około 100 osób więcej było przyjmowanych w Oświęcimiu w szpitalu niż w Tychach. No więc to jest taka odpowiedź, że jakość usług w Tychach była nie do końca dobra. Teraz troszeczkę się to zmieniło, że około 50 czy 60 osób za 2013 rok zostało przyjęte w Tychach niż w Oświęcimiu, więc tendencja jakby jest dobra, no ponieważ poziom usług jest dużo lepszy, albo no nie wiem, bo ja się na tym nie znam, ale z statystyki wynika, że troszeczkę może jest lepsza ta obsługa w Tychach. Natomiast o tych kłopotach i mówił prezydent Dziuba i mówiono o tym, że marszałek się nie interesował tym szpitalem. No jeżeli ktoś ma długi 80 milionów, no to jest to poważna kwota. No na pewno będziemy szukali pieniędzy w budżecie miasta Bierunia, a to o tym ile to będziemy dyskutowali w kwietniu na komisjach. O 500 tysięcy na pewno nie będzie, 50 może nie, więc jest to kwota gdzieś pomiędzy tymi wartościami, które pani wymieniła. Gdzie obciąć? Ja myślę, że gmina Bieruń sporo inwestuje, więc kwota w budżecie na zadania inwestycyjne jest zgodnie z kosztorysami inwestorskimi. Po przetargach te kwoty spadają od 20 do 30%. Ja myślę, że to będą oszczędności poprzetargowych.
W zeszłym miesiącu w taki sam sposób otrzymaliśmy informację, że szpital potrzebuje pomocy.
I dla wszystkich mieszkańców, szczególnie radnych, którzy reprezentują mieszkańców Bierunia, jest to ogromne zaskoczenie, bo przez wiele lat zawsze gmina Bieruń dofinansowała szpital w Tychach. Czy to w formie sprzętu, czy to w formie innej pomocy, ale zawsze żeśmy byli oddani. I dzisiaj, gdy się stawia nas przed faktem dokonanym, wiemy doskonale, że to jest wszystko w udziałach Urzędu Marszałkowskiego, pana marszałka, no to jest to dla nas ogromne zaskoczenie. Mamy tak napięty budżet, budżet już jest praktycznie rzecz biorąc uchwalony, więc w trakcie budżetu, no to mi się nic innego na usta nie ciśnie, tylko tak jak koledzy powiedzieli, jest to już kampania wyborcza. Mieli możliwość, a szczególnie można powiedzieć wprost, prezydent Tychów, zainteresować się wcześniej. Czemu to dzisiaj dopiero przyszedł?
Tu dzisiaj te pieniądze zostały wydane z sensem, czy zostaną wydane na skutek tej decyzji z sensem, dlatego że spółka Megrez bardzo dobrze funkcjonuje. Przedstawiliśmy wyniki ekonomiczne za niecałe 2 lata funkcjonowania. Gwarancją tego, że te pieniądze z sensem będą wydane, jest to, że kontrakt, który mamy z Narodowego Funduszu Zdrowia, jest na tyle wysoki, aby móc myśleć nawet o rozwoju tej spółki. Po bardzo rzetelnej analizie potencjalnych nabywców, klientów doszliśmy do wniosku, że jest zagrożenie, że firma, która kupi spółkę Megrez, może przenieść działalność leczniczą wraz ze spółką do innego obiektu, wręcz do innego miasta. To groziłoby tym, że mieszkańcy zarówno Bierunia, jak i Tychów powiatu musieliby jeździć do Katowic, a do tego nie mogliśmy dopuścić. Stąd decyzja o tym, że chcemy się włączyć w proces przekształcenia spółki Megrez. Decyzja marszałka była nieunikniona. Nawet próba politycznego zablokowania tej decyzji o sprzedaży nie dałaby rezultatu, ponieważ marszałek powiedział, że nie da już ani grosza na spółkę Megrez, a z jej zysków w sumie dobrze, że są, ale one nie są na tyle wielkie, aby można było przeprowadzić modernizację dostosowania szpitala do wymogów NFZ. I taka polityczna decyzja tylko o zablokowaniu sprzedaży szpitala mogłaby doprowadzić do tego, że szpital umarłby śmiercią naturalną, bo po prostu w 2016 nie dostałby kontraktu z NFZ-u. Tak więc te pieniądze będą jak powiedzmy deszcz, którego po długotrwałej suszy oczekuje przyroda. Także myślę, że to była dzisiaj bardzo dobra decyzja.
Decyzja miesiąc temu nie była zdecydowanie na nie, to była decyzja warunkowa, że Rada nie chce udzielać dofinansowania, dopóki nie uzyska szczegółowych informacji na temat sytuacji spółki Megrez. Natomiast w tej chwili uzyskaliśmy te informacje, uzyskaliśmy informacje od pani prokurent spółki Megrez. Bardzo dużo informacji przedstawił zarówno pan prezydent Andrzej Dziuba, jak i pan radny wojewódzki Piotr Czarnynoga. Także dzięki temu mogliśmy podjąć tą decyzję już bardziej świadomie i taką, że chcemy dofinansowywać szpital. Uważam, że pan burmistrz mógł wykazać się Większą intensywnością działań, jeżeli chodzi o przekazywanie tych informacji i z całą pewnością nic by się nie stało złego, gdyby uczestniczył w spotkaniu 28 lutego z panem marszałkiem i pozostałymi samorządowcami. I jeżeli nawet nie podpisałby listu intencyjnego, to chociaż mógłby powiedzieć, dlaczego takie, a nie inne stanowisko Rady zostało przedstawione.
Ale do końca mnie nie przekonuje fakt, że ja muszę coś narzucać mojemu burmistrzowi. Rada jest od tego, opiniotwórcza jest. To burmistrz nas reprezentuje. On dostał mandat i zaufanie społeczne od mieszkańców. To od niego się wymaga, żeby praktycznie rzecz biorąc podejmował szybkie decyzje. A ta decyzja jest bardzo trudna. Więc gdzie przyszedł? Do Rady. Więc proszę Państwa, my cały czas jesteśmy za tym, żeby zawsze szpitalowi pomagać. To jest nasze przesłanie. A wzburzenie takie czy inne, no to ja już oddaję to również społeczeństwu, nie tylko naszemu z Bierunia, całemu powiatowi bieruńsko-lędzińskiemu, a szczególnie również mieszkańcom Tychów, żeby po prostu nie odbierali nas źle, ale żeby zrozumieli, że jeśli dostaniemy informację wcześniej, a przede wszystkim ja bym chciał się dowiedzieć, czy mieszkańcy Tychów wiedzą o wszystkich mankamentach i niuansach tegoż właśnie szpitala, to ja bym był szczęśliwie zadowolony. A do końca się wstrzymałem, ponieważ nie jestem przekonany co do intencji Urzędu Marszałkowskiego i w jakim to stanie będzie, ponieważ pan prezydent Dziuba powiedział, to nie do końca jest wszystko jasne. A skoro już prezydent Tychów mówi, do końca wszystko nie jest jasne, no to jak ja, radny miasta Bierunia, mieszkańcy, którzy mnie wybrali, mam podjąć tak trudną decyzję, skoro jest już wszystko niejasne.
Gdy szpital miał już bardzo duże długi, to marszałek dalej remontował, ocieplał budynek i tak dalej. I nagle okazuje się, że zostaje to przekazane spółce Megres, o której powiedzmy tak, no nie wiemy nic, nie wiemy, jak wygląda sytuacja, tak jak się pytałem, nie wiemy, jak wyglądają roszczenia, czy byłych pracowników, czy roszczenia innych podmiotów wobec spółki Megres, która przejęła jakby szpital wojewódzki, bo to, że pan marszałek przerzucił część długu do poradni specjalistycznej, czy całość długu, no nie oznacza, że w sądzie może być inaczej. Myśmy to przeżyli jako kompania węglowa, bo były spółki niby miały być, kompania miała być wyczyszczona z długów byłych spółek, nagle się okazało po roku, że musi spłacić wszystkie długi. Więc to były nasze obawy. Przyszła pani prezes, powiedziała, jak wygląda sytuacja i teraz będziemy się zastanawiać, bo dla mnie przejęcie udziałów wiąże się z tym, że za chwilę gmina będzie musiała jako udziałowiec pokrywać i zobowiązania, i długi spółki powstałe niezależnie od gminy. Jak są wyremontowane te poradnie, które są prywatne, a jak wygląda szara rzeczywistość w poradniach, które są szpitala? Ja się tam leczyłem lata po wypadku i ta szara rzeczywistość się w ogóle nie zmieniła. Trzeba odczekać swoje w kolejkach do rejestracji, trzeba odczekać swoje w kolejkach do lekarza i tak między nami powiedzieć, no kiedyś byli tam rzeczywiście fachowcy, natomiast no teraz są fajni lekarze, tylko to są już
Moim zdaniem Bieruń tutaj powinien dofinansować w tym przypadku szpital kwotą podobną jak miasto Lędziny, z racji tego, że w powiecie bieruńsko-lędzińskim to jest gmina o porównywalnym potencjale, czyli 100 tysięcy złotych. Padło dzisiaj na sesji bardzo istotna informacja z ust pana prezydenta miasta Tychy, że te kwoty, które deklarują gminy i miasta naszego powiatu, są kwotami zupełnie symbolicznymi.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 13 za, przy dwóch głosach wstrzymujących. Dziękuję bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dziękuję naszym gościom za przyjęcie zaproszenia i uczestniczenie w dyskusji, odpowiedzi na wszelkie pytania.
One nie mają wymiaru tak naprawdę istotnego wkładu w dofinansowanie działalności spółki, gdzie mówi się o milionach potrzeb, ale one pokazują chęć zaangażowania się i chęć tego, że chcemy wspólnie, jako wszystkie podmioty razem dofinansować szpital.
Mam nadzieję, że dzisiaj